W naszym rankingu najlepszą pizzerią w powiecie okazała się Verona z Rawicza.
Gratuluję. Mam nadzieję, że znajdzie miejsce.
Chcieliśmy podziękować wszystkim tym, którzy dla nas głosowali, oddali te głosy i naszym pracownikom, że utrzymują jakość i tak dalej.
Firma działa w Rawiczu już 22 lata.
W 99 roku żeśmy to otworzyli i to tak otworzyliśmy z tego względu, że jeden stracił pracę, drugi stracił, to były takie czasy, że prace praktycznie zakłady upadały i jakiś pomysł trzeba było mieć na jakiś interes i no tak żeśmy wpadli na taki pomysł. Nikt nie miał pojęcia, co to znaczy pizza w tamtych czasach, tak jak my, ja to mechanik, brat też. <laughs> No i tak powstało i tak ciągniemy te 22 lata, udało się.
Co spowodowało, że pizzeria zdobyła zaufanie klientów?
Przede wszystkim jakość, jakość, jeszcze raz jakość, dobre składniki, nie jakieś oszukane, cały czas świeże są, codziennie są świeże towary dostarczane.
Którą pizzę najbardziej polubili klienci?
Ta nasza firmowa Verona to chyba najwięcej sodzi.
Niebawem wspólnie z Veroną zaproponujemy Wam mega konkurs. Szczegóły wkrótce na naszym portalu rawicz24.pl.